Kto jest rekordzistą świata w biegu na 100 metrów? Odpowiedź C. Usain Bolt. Jak nazywa się sportowiec z największą liczbą medali olimpijskich? Michael Phelps zdobył łącznie 28 medali olimpijskich. Który piłkarz strzelił najwięcej goli w oficjalnych meczach? Odpowiedź B. Cristiano Ronaldo. Czy rekord świata w maratonie wynosi mniej niż 2 godziny? Prawda? Jak nazywa się kobieta, która wygrała najwięcej turniejów Wielkiego Szlema w tenisie? Zastanów się nad ostatnim pytaniem i napisz swoją odpowiedź w komentarzu.